Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii, gdzie rozmawiamy naukowo o rodzinie. Dzisiaj będzie o czymś, co często występuje w naszych domach, rodzinach, czyli o konfliktach, nieporozumieniach. I o tym porozmawiamy z doktor Martą Kochan-Wójcik, terapeutą, psycholog. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Mamy w głowie taki obraz, że rodzina to jest taka idylla, samo szczęście. A właśnie jak się pozbyć tego obrazu i uświadomić sobie, że czasem ta złość, ten smutek, ten żal to są takie potrzebne emocje.
To rzeczywiście czasem bywa powszechnym obrazem albo takim wyobrażeniem, zwłaszcza u osób, które stoją u progu zakładania nowego systemu rodzinnego, no, że rodzina to obraz szczęścia. Ale to trochę tak jakby myśleć o tym, że kiedy patrzymy w przyrodę, na zachód słońca, to zawsze jest bardzo romantyczny widok. No, ale pewnie wiele osób ma takie doświadczenie, że ten sam krajobraz bywa piękny, idylliczny, czy taki właśnie romantyczny. No, ale są takie momenty, kiedy zaczyna padać deszcz, albo wieje wiatr, albo jest zima, albo jesień i słota i wcale to samo nie wygląda tak pięknie. Więc to jest perspektywa. A, a emocje, które się pojawiają, takie właśnie jak złość, jak smutek, czy inne, które jakoś przeżywamy jako przykre emocje, no to są emocje, które informują nas właściwie tylko o tym, jak się czujemy w danych okolicznościach. A ponieważ rodzina to system, to grupa ludzi, która jest ze sobą na małej przestrzeni, potrzebuje współpracy, więc zupełnie naturalne jest, że muszą pojawiać się takie okoliczności, że mamy rozbieżne zdania, mam, chcemy czegoś innego, ktoś komuś wejdzie w jego przestrzeń, no i to wywołuje emocje. No, na przykład złość jest emocją, która pojawia się no, wtedy, kiedy doświadczamy przekraczania naszych granic. Brat, siostra wejdzie do pokoju, a ja tego nie chcę, przeszkodzimy rodzicom w rozmowie, albo oni nam, albo użyjemy czyichś rzeczy i nie zapytamy wcześniej o pozwolenie. To jest naturalne, że pojawia się wtedy złość w takich, w takich codziennych czynnościach. To w ogóle nie oznacza, że ta złość ma prowadzić do zachowań agresywnych, ale po prostu mogę powiedzieć, że mnie to złości i że chcę inaczej. Czyli emocje są zwyczajnie informacją o tym, jak się czuję w danych okolicznościach i pozwalają trochę regulować zachowania też społeczne. Smutek jest z kolei taką emocją, która pojawia się na skutek straty, czyli kiedy doświadczam jakiejś straty, niekoniecznie wielkiej straty związanej z odejściem kogoś ważnego, ale też takich codziennych, życiowych, zupełnie przyziemnych strat. Na przykład stracone popołudnie, bo się z kimś umówiłam, ale ten ktoś odwołał wizytę.
Albo mieliśmy gdzieś razem jako rodzina pójść czy coś zrobić i pojawia się choroba i nie da rady tego zrobić, bo przeziębienie, bo zła pogoda, bo cokolwiek. Wtedy przeżywamy trochę złości, ale też trochę smutku w takich sytuacjach. No i smutek też się pojawia wtedy, kiedy tą stratą jest zachowanie na przykład innej osoby, które jest różne od tego, czego ja bym chciała. Oczekuję czegoś od swojego partnera, albo od swoich dzieci, albo dzieci od rodziców, a te osoby zachowują się inaczej. I wtedy przeżywam trochę złości, ale też trochę smutku. Więc w naturalny sposób te emocje, one tylko informują o tym, że jesteśmy ze sobą w interakcjach, że coś się wydarzyło i trochę mobilizują nas do y, znowu określonych y, działań. No, na przykład złość, jeżeli to jest przekroczenie granic, no to nas będzie informować o tym, że te granice są przekroczone i że mogę je y, przypomnieć, albo mogę je wyznaczyć, albo mogę powiedzieć osobie, żeby się wycofała. No, na przykład nie wchodź na moje terytorium, to mnie złości, kiedy wchodzisz do pokoju i nie pukasz. Proszę, zapukaj następnym razem. No i to jest cały efekt tej złości, kiedy mogę wyrazić swoje uczucia, no i w ten sposób też pokazać swoje granice, złość mija, no bo efekt, dla którego, czy funkcja, dla której została wytworzona w organizmie, została zrealizowana. Jakby nie ma powodu, żeby ona była dalej w moim wnętrzu. No ale z drugiej strony, jeżeli na przykład na to nie zareaguję, czyli ktoś wchodzi do mojego pokoju, mi się to nie podoba, nie puka, no i ja nic nie mówię, no to ta złość się kumuluje w środku. I wtedy zaczynają się schody, no bo jak za trzecim czy czwartym razem ktoś tak zrobi, a ja kumuluję tylko te emocje w sobie, no to wtedy może dojść do wybuchu i wtedy może, może pojawić się konflikt.
Czasem tak jest, że któryś z rodziców czy ktoś z członków rodziny przejawia jakieś toksyczne zachowania i jak dobrze zwrócić uwagę tej osobie, jak jakoś namówić ją, żeby poszła, nie wiem, na terapię albo żeby zmieniła jakoś swoje zachowanie?
Hmm. No, to jest trudne, bo oczywiście zwykle najlepiej jest zacząć od takich małych kroków, czyli właśnie od tego, o czym powiedziałam chwilę wcześniej, że jeżeli ktoś przekracza moje granice w drobnych sprawach, to na bieżąco zwracam na to uwagę. Proszę, żebyś pukała do mnie do pokoju, albo proszę, żebyś mi nie przerwała w rozmowie, tylko poczekała, aż skończę i tak dalej. Wtedy na bieżąco rozwiązujemy te zachowania i nie ma mowy wtedy o toksyczności, no bo relacje regulują się na bieżąco. Toksyczność, jak rozumiem, tak jakby o niej myśleć powszechnie, no pojawia się wtedy, kiedy jakieś zachowanie jest bardzo przykre i osoba, która je prezentuje, nie jest świadoma tego, co robi. Czyli no, na przykład zachowuje się Niech będzie agresywnie względem mnie, albo zachowuje się bardzo krytycznie, albo w ogóle mnie nie słucha, albo nie widzi moich potrzeb i narzuca mi swoje zdanie i dłuższy czas tak się wydarza, bo wie zawsze lepiej ode mnie. No to to są zachowania, które są trudne, no nie mówiąc już o takich toksycznych, które są związane z przemocą czy z działaniem pod wpływem substancji psychoaktywnych, takich jak alkohol. Co zrobić w takich okolicznościach? Znowu myślę, że to są kolejne kroki, które można by wykonać. Po pierwsze, zawsze warto sprawdzić, czy wprost porozmawianie z osobą, która przejawia takie zachowania i powiedzenie, jak się czuje w związku z tym, nie byłoby pomocne. To taki slogan, no, żeby powiedzieć, jak się czuje, ale czasem, kiedy w myślach też ułożę sobie odpowiedź na pytanie, co ja bym chciała, żeby ta osoba wiedziała, rodzic czy ktoś inny bliski, to wtedy czasem zaczynają płynąć słowa. No, w gabinecie często to się wydarza terapeutycznym, kiedy właśnie ktoś mówi, jak ja mam to powiedzieć mojej mamie, tacie albo komuś z bliskich. No i wtedy pytam, a co ty byś chciała, żeby mama czy tato usłyszał? No i ludzie mówią, no chciałabym, żeby usłyszał to czy tamto. Mówię, no to właśnie to powiedz, to właśnie powiedz. I czasem to jest możliwe, czasem, kiedy nie jest możliwa rozmowa, no bo ktoś obawia się tego, że rodzic będzie wrogi, nie będzie chciał słuchać, proponuję na przykład, żeby napisać wtedy coś w rodzaju listu, który można napisać przez tydzień, przemyśleć sobie to i dokładnie sprecyzować swoje myśli. Wtedy, kiedy daję to drugiej osobie, no to ona też ma czas, żeby się nad tym zastanowić, ustosunkować. Więc to jest druga opcja. Trzecia opcja, jeżeli to nie działa, no to wtedy sięgamy po wsparcie członków rodziny, rodzeństwa, innych osób, które wydaje nam się, że mogą dzielić nasz punkt widzenia i z nimi trochę rozmawiamy o tym, jak zwrócić uwagę temu, kto zachowuje się toksycznie. I znowu wtedy ustalamy wspólną rozmowę, no, w trójkę, w czwórkę. Czasem też proponuje się nawet takie całe, powiedziałabym, coś w rodzaju zebrania czy spotkania rodzinnego, no, gdzie w ogóle więcej osób w rodzinie siada ze sobą i rozmawia i mówi, widzimy taki problem i taki temat, tak dalej być nie może, coś trzeba byłoby z tym zrobić. Głównie to, na co tylko trzeba zwrócić uwagę, to to, żeby nie iść z poziomu oceniania czy też jakoś wykluczania osoby, która zachowuje się toksycznie, bo wtedy możemy mieć jasność, że ta osoba zacznie się bronić, a z obrony zwykle wychodzi atak, a z ataku wychodzi konflikt. Więc to. No i jeszcze ostatnią opcją, na pewno nie ostatnią, ale jedną z takich ostatnich kroków, po które też można sięgnąć, to jest wprost zaproponowanie wizyty konsultacji psychologicznej. Po to są też psychologowie, psychoterapeuci, żeby pomóc rodzinom pracującym z rodzinami, żeby pomóc rodzinom przetrzeć szlaki w komunikacji, jakby nazwać pewne zachowania. I wtedy nie jest to zaproszenie na terapię, bo czasem znowu w rodzinie to jest niemożliwe na pierwszy, w pierwszym kroku do Przeforsowania, ale mówię, chodź ze mną razem, mamo albo tato, albo siostro, czy bracie, na jedną konsultację. Po prostu zrób to dla mnie raz. No i czasem ten raz jest już tym, co pozwala udrożnić komunikację i zobaczyć, jak ważne byłoby porozmawianie o tym, co wydaje się toksyczne i albo faktycznie takie jest, albo komuś, kto tak to widzi, wydaje się takie i wtedy też łatwo tą sytuację odczarować, czy łatwiej jest ją odczarować, jeżeli to zachowanie no, tylko takie z pozoru się wydaje, a jest zupełnie inne.
A z poziomu relacji między małżonkami, czy da się uratować takie małżeństwo na skraju już prawie rozpadające się? Jak, jak to zrobić?
No ja mam bardzo różne doświadczenia, jeżeli chodzi o pracę z parami w psychoterapii, ale no zdecydowanie myślę o tym, że oczywiście, że są takie możliwości. No też gdyby ich nie było, nie wykonywałabym tego zawodu, więc zdecydowanie jest to możliwe. Ale co jest potrzebne? No przede wszystkim potrzebna jest gotowość z obu stron do dokonania zmiany, natomiast taka gotowość, która nie ma charakteru warunkowego. Coś, co często się zdarza w, w konfliktach, czyli partner mówi, ja się zmienię, jeżeli ona się zmieni, a ona mówi, a ja się zmienię, jak on się zmieni. No więc mm, wtedy mamy charakter trochę warunkowy i taki pat, a, który prowadzi do tego, że właściwie nikt nie prowadzi zmiany, bo czeka na zmianę drugiej strony. Więc myślę o tym, że to, co jest takim znowu pierwszym i zasadniczym krokiem, to jest gotowość obu stron do tego, żeby dokonać zmiany w sobie. Tak? W ogóle zmienić perspektywę myślenia, że związek jest trochę odrębnym bytem. Jesteśmy my, partner, partnerka, mąż, żona i jest związek. Tak? I jeżeli chcemy pracować nad związkiem, no to musimy w niego zainwestować, trochę tak jak się inwestuje w, nie wiem, w dziecko, w pracę, w jakiś inny zewnętrzny obiekt. I związek w, w, w efekcie nie jest czymś, co się samo tworzy. I jak puścimy związek, żeby się rozwijał, to on się będzie świetnie rozwijał. Związek jest czymś, o co trzeba dbać. Czyli spotykamy się w relacji i dbamy o to, żeby relacja miała się dobrze. A więc muszę ja osobiście być w dobrej formie, żeby się spotkać z kimś, ze swoim mężem, żoną, partnerem, partnerką. Druga strona też musi być w dobrej formie, żeby się ze mną spotkać i wtedy nasz związek, relacja, którą tworzymy, będzie miała dobry charakter. Natomiast jeżeli wchodzę pełna pretensji do relacji, zarzucam partnerowi to, to i to i tamto, jestem zła i mówię, czekam aż ty się zmienisz i czuję się źle potraktowana, no to mogę mieć tylko pewność, że druga strona zrobi dokładnie to samo, no i mamy ten wyjściowy pat.
Więc znowu jakby zwykle w pracy z parami na początku staramy się znaleźć taką perspektywę, poprzez którą partnerzy mogą widzieć sens i cel dokonania zmiany w sobie, żeby móc pozostać w relacji. A odpowiedź, jakby pytanie, na które wtedy szukają odpowiedzi, to po co chcę zostać w tej relacji? Dlaczego to jest dla mnie ważne? No i zwykle udaje się odnaleźć takie powody, no bo ludzie są ze sobą latami, bo jednak się kochają, bo jednak jest uczucie, bo jednak są ważne rzeczy, które ich prowadzą. No to wtedy ze względu na te cele próbują dokonać zmiany, a nie takiej zmiany, która ma charakter warunkowy. Ona się musi zmienić, on musi się zmienić i dopiero wtedy ja będę mogła zachować się inaczej. Czyli próbujemy myśleć o tym, że oboje partnerzy, ja, partner, mamy wkład w to i wpływ na to, jak związek będzie wyglądał, a jeżeli ma jakby związek przeżywa problemy, czy jest na skraju rozpadu, to zdecydowanie w, w większości, tak myślimy o tym w terapii par, oboje się do tego przyczyniliśmy. Nie do pewnych zachowań, bo może tak być, że jedna strona prezentuje no, zachowania, które no, wyraźnie pokazują, że coś poszło nie tak. No, pojawia się zdrada albo pojawia się przemoc i zwykle jedna z osób takie coś prezentuje, nie zawsze, czasem dwie, ale czasem jedna. Natomiast to i tak oddzielamy od tego, że wpływ na to, że doszliśmy do tej sytuacji, no mamy jakoś oboje. Jakoś oboje nie umieliśmy poradzić sobie tak, żeby wybrnąć z naszych trudności, kryzysów, konfliktów inaczej.
A jak takie właśnie konflikty, ciągłe kłótnie, pretensje wpływają na dzieci?
No przede wszystkim poprzez tworzenie mocno stresującego środowiska wzrastania dzieci. Dzieci potrzebują do tego, żeby móc zajmować się rozwojem swobodnie, bezpiecznej bazy w domu rodzinnym, no bo świat w ogóle nie żyje z różnymi stresami, wyzwaniami. No i potrzebują dzieci zwłaszcza, ponieważ same nie potrafią sobie zapewnić poczucia bezpieczeństwa, takiego bezpieczeństwa w domu. A jeżeli wracają do domu i tam panuje atmosfera napięcia albo panuje atmosfera konfliktu, no to zdecydowanie przysparza to bardzo dużej ilości stresu dzieciom. Więc dzieci często cierpią na coś, co nawet nazywałabym zespołem stresu pourazowego, długoterminowe przebywanie w sytuacji konfliktu. Czasem też, żeby ilustrować to rodzinom, co dzieje się, kiedy rodzice mocno ze sobą walczą czy kłócą się i mówią, ale dzieci o tym nie wiedzą, bo my to robimy za zamkniętymi drzwiami, no to też pokazuje, że oczywiście, że one o tym wiedzą. No, nie da się tego nie wiedzieć. Dzieci czują wiele, ich mózg jest dużo, oczywiście jeszcze mniej rozwinięty niż mózg osoby dorosłej, dlatego też narzędzia poznawcze, którymi dzieci posługują się, są inne i są głównie oparte na czuciu i na doświadczeniu. Więc dzieci czują to, że rodzice są napięci, są w trudnych relacjach, nie odzywają się do siebie, I to powoduje tak samo bardzo duże napięcie u dzieci. I to jest trochę tak, jakby tworzyć dzieciom warunki wojenne, no, czyli żyją jak w środowisku wojennym. No i kiedy taką metaforę zastosować, no to to już często rodziny zaczynają, rodzice zaczynają rozumieć, dlaczego tak nie można. No bo to jest po prostu tworzenie takich okoliczności, jakby dzieci miały wzrastać w środowisku wojennym. Oczywiście, że są w stanie. No, ludzie wzrastali w czasach wojny i nadal w niektórych regionach świata tak się dzieje. No, ale pytanie, czy tego właśnie chcemy dla swoich dzieci? Więc jeśli nie, no to tutaj podstawowy warunek to jest zająć się tematami, które dotyczą konfliktu rodziców, rozwiązać te tematy tak, żeby one nie miały wpływu na dzieci, żeby rzeczywiście one nie czuły się odpowiedzialne, czasem też właśnie odpowiedzialne za rozwiązywanie konfliktów, mediowały między rodzicami, robiły inne rzeczy, których robić nie powinny, lub przeżywały to w kategoriach no, takiego wręcz czasem zamrożenia wewnętrznego związanego z tym, że to jest tak duży stres, że nie mogę nic innego zrobić. No i to wpływa mocno na psychikę i kształtuje osobowość dziecka.
Pojawiają się jakieś wzorce, schematy, które są właśnie powielane z pokolenia na pokolenie. Jakie to mogą być schematy i jak, jak potem z nich wyjść?
Taka, takie wzorce transmisji międzypokoleniowej opisywał Murray Bowen w swojej teorii systemów rodzinnych, więc one w literaturze psychologicznej są dość dobrze e, udokumentowane i faktycznie e, też w praktyce terapeutycznej korzystamy z myślenia, czy z takiej perspektywy patrzenia na rodzinę, a w której pewne wzorce radzenia sobie na przykład ze stresem albo radzenia sobie, czy budowanie związków partnerskich, czy kobiecości, męskości są przekazywane z pokolenia na pokolenie. W pewnym sensie upraszczając, można powiedzieć, że jeżeli coś działa w danym pokoleniu, na przykład jakiś sposób budowania relacji partnerskich, no to można powiedzieć, że rodzice nauczą tego samego swoje dzieci. I tak samo, jeżeli czegoś nie umieją i znajdują jakiś sposób destruktywnego radzenia sobie z emocjami, na przykład nie umieją regulować swoich emocji inaczej niż poprzez sięganie po alkohol, no to nie nauczą też niczego innego swoich dzieci, tylko też uciekanie od radzenia sobie z emocjami w używkę albo w inny rodzaj uzależnienia. Więc takie wzorce, które mogą się powielać, dotyczą na przykład strategii radzenia sobie z emocjami i to zarówno tych, które mają konstruktywny, jak i destruktywny charakter. Konstruktywny mam na myśli, no na przykład już zdecydowanie lepszą formułą jest rozładowanie napięcia poprzez uprawianie sportu.
no, niż poprzez sięganie po używki. Choć oczywiście w ogóle jeszcze taką wygodniejszą strategię i świetnie, jeżeli takie wzorce są przekazywane z pokolenia na pokolenie, to jest rozumienie stanów emocjonalnych, czyli co mówią moje emocje i kiedy muszę nadmiar energii wywołanych emocjami rozładować, na przykład sportem, a kiedy mogę po prostu porozmawiać o nich i yy, rozwiązać tematy czy problemy. Więc mogą być przekazywane właśnie takie strategie związane z regulacją emocji, unikanie problemów albo rozwiązywanie problemów, ale też związane z tym, co oznacza, no nie wiem, kobiecość, co oznacza męskość, co oznacza mm, budowanie związku, czy on ma mieć charakter partnerski, czy na przykład kiedy staje się y, żoną czy mężem, no to zaczynamy wchodzić w, w relacje jednak y, autorytarne, patriarchalne, nierówne. No, co to w ogóle oznacza? Albo że przekazywane mogą być też takie wzorce związane z konfliktami, no, czyli para ma się dobrze, dopóki nie zawiera związku małżeńskiego, bo wejście w rolę małżonków, a czasem dopiero wejście w rolę rodziców powoduje antagonizmy i powoduje, że już następuje walka o władzę pomiędzy partnerami i będzie po mojemu, będzie po twojemu, a dopóki jesteśmy tylko w związku niepartnerskim, nie małżeńskim, tylko jesteśmy narzeczonymi czy po prostu chłopakiem i dziewczyną, w ogóle tego nie ma. Także to też taka transmisja się pojawia. Co można z tym zrobić? No jakby po pierwsze uświadomić sobie, że no zdecydowanie nasza historia to nie jest tylko nasza historia biograficzna z, z bieżącego życia, ale też mają na nas oddziaływania historie poprzednich pokoleń, czasem takie, które mogą mieć też traumatyczny charakter, no, czyli czyjejś śmierci, odejścia, no takie mocne, traumatyczne urazy, które mogą powodować no, z kolei, że kolejne pokolenie niejako też za to płaci. Tak trochę no, jak zdecydowanie było i opisuje się to w literaturze i w badaniach w tym pierwszym pokoleniu powojennym. No, rodziców, którzy przeżyli wojnę i kolejne pokolenie dzieci no, wzrastało w warunkach braku często dostępności emocjonalnej rodziców. I znowu przekazali kolejnemu pokoleniu trudność w regulacji i w radzeniu sobie z emocjami, rozmawianiu o emocjach. No, dopiero można powiedzieć, bieżące pokolenie jest jednym z pierwszych, które zaczyna zupełnie swobodnie rozmawiać o emocjach, bo wcześniej nie było takiego zwyczaju. To jest konsekwencja no, takiej silnej traumy też po, powojennej. Co z tym zrobić? No przede wszystkim w ogóle można sobie uświadomić te wzorce rodzinne. No, w psychologii posługujemy się takim narzędziem do tworzenia genogramów, czyli drzewa genealogicznego rodziny, ale przez pryzmat właśnie wzorców. Czyli rozrysowujemy mapę i przyglądamy się, jak poszczególni członkowie rodziny radzili sobie w życiu i jaki to potencjalnie może mieć wpływ na mnie. I czasem to jest zaskakujące, jak wiele informacji również na swój temat i takich momentów, w których utykamy w życiu, możemy znaleźć w, właśnie badając sobie ten genogram.
A potem uświadomienie sobie to jest pierwszy krok, a potem jakby zobaczenie, gdzie te historie z systemu rodzinnego odłączać niejako od siebie, czy gdzie je kończyć, albo gdzie one się kończą, albo jak ich właśnie nie brać, jak je w cudzysłowie symbolicznie oddać przodkom. Więc mamy różne techniki, narzędzia, wizualizacje, które pozwalają pracować w ten sposób i niewątpliwie jest to jedno z takich bardziej współcześnie wykorzystywanych narzędzi w terapii rodzin.
A mm, tak z perspektywy właśnie Pani doświadczenia terapeutycznego, pracy właśnie z ludźmi, z rodzinami, y, jakie są najczęstsze takie przyczyny powstawania takich dużych konfliktów?
No zdecydowanie można myśleć o dwóch takich grupach czynników. Jedne mają charakter wprost rozwojowy, czyli cykl życia rodziny wymusza co jakiś czas pojawienie się kryzysu, takiego przesilenia związanego z zwyczajnie warunkami rozwojowymi. Tak samo jak w indywidualnym cyklu naszego życia, w jednej z koncepcji eriksonowskiej opisywanych jest osiem stadiów rozwojowych i osiem kryzysów, które przechodzimy, takich dużych kryzysów, które przechodzimy w trakcie życia, z czego sporo z nich przypada na okres dziecięcy i kilka tylko na okres dorosłości. Ale te w dorosłości dotyczą no między innymi kryzysu wczesnej dorosłości, środka życia, czy właśnie tego, tej późnej dorosłości podsumowania. I to są te grube kryzysy, o których też powszechnie ludzie mówią. No, wchodząc we wczesną dorosłość, młodzi ludzie no, mierzą się z tematami separacji od rodziny pochodzenia, budowania nowego związku, myślenia o swojej drodze zawodowej, przebudowywania relacji z rówieśnikami, myślenia o tym, jak mam teraz przeżywać siebie jako dorosłego, jakby rozstawaniem się z wizją siebie dziecka. No, to są du- duże i trudne tematy, które zajmują naprawdę wiele uwagi i czasu. A mówię o tym dlatego, że no, te kryzysy, które przechodzimy indywidualnie, no, ich jakość rozwiązania tych kryzysów ma potem wpływ na to, co dzieje się w dalszych naszych etapach życia.
Bardzo dziękuję za tę rozmowę. Myślę, że pomoże ona też wielu ludziom i rodzinom chociaż trochę. A ja z kolei zapraszam na kolejny odcinek.